Syf jak ja pierdzielę.
Właśnie się wprowadzamy.
O.
Czy pokazując teraz to wszystko można już powiedzieć, że to jest to wyzwanie pokaż swój pokój?
Tutaj mamy pierwszy syf. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy drugi syf,
Tutaj mamy lustro, jedyne co nie jest syf.
który jest przyklejony właśnie przed chwilą na taśmę dwustronną. Tu mamy syf numer 3.
Syf, syf.
I ogólnie tutaj są moje rzeczy. Są wrzucone na razie. Plus tam jeszcze jest milion na wieszakach. I kurtki przy wejściu.
Przy czym ja się jeszcze w ogóle nie zacząłem rozpakowywać, więc nie wiem, gdzie się umieszczę.
Nigdzie nie ma miejsca dla Patryka. Patryk, może ty pokażesz geniusz, jak ktoś to projektował.
Od czego zaczniemy? Mamy tutaj dwa naprawdę ciekawe aspekty. Mamy łóżko, wspaniałe łóżko, duże, z wyciąganą szafą. No mamy dwa łóżka, no tamtego nie pokażę, bo jest...
Szufladą wysuwaną.
Tak, z łóżkiem wysuwanym, szufladą zwanym. Jak się wysuwa? Jakby to się chociaż dało otworzyć. Jest na to patent. Można to łóżko wysunąć i wtedy szafa się otwiera. Z tym, że...
Szuflada!
Dokładnie, z tym, że to łóżko już tutaj wystaje, przy czym jeszcze nie jest odciągnięte. Więc żeby wysunąć szafę, szufladę...
<laughs> Ciężkie słowo, kochanie.
Nie wiem, ja lubię szafy po prostu. Trzeba tak to wysunąć i wtedy przejście, jakie mamy między łóżkiem a lodówką, jest na szerokość jednego buta.
<laughs> To jest cudowne.
Ale da się otworzyć szafę, czyli przejścia już w ogóle nie ma.
No, to tak. Ktoś teraz, ktoś na przykład, nie wiem, pożar i wszyscy wołają, musisz uciekać, ty biegniesz i musisz szufladę i przebiegasz przez wszystko i z powrotem też nie dasz rady przejść.
Nie, poczekaj, schowam tylko szufladę i...
I wchodzisz.
Polibuda rules.
Ej, trzeba by nagrać, jak ja ustawiam ten stan. Poświęcam życie!
Tak.
Krzesło tutaj się naleje. Nie wiem gdzie. Chyba na lodówkę?
Nie, no tu się położę na łóżko. Przemeblowanie, czas zacząć. Zrób mnie jak jedną ze swoich francuskich dziewczyn.
Zrób mnie.
Tak.
Ej, ale i tak będzie trzeba...
Wiem, odsuwać, żeby wsadzić do szafy.
No właśnie. Nie do szafy, do szuflady.
Trudno! Tak, do tego właśnie.
Ej, ale... O, jak ja zapomniałam, że to jest mało miejsca. Tu jestem na drugi.
Też chcesz, żeby cię zrobić jak jedną z francuskich dziewczyn?
No przestań, że zrobić to masz.
Już nie mam siły.
No właśnie.
Jednak przeprowadzka, a ile radości. Dzisiaj zaczynamy serię Zrób to sam, czyli jak skręcić stolik. Mamy 4 nogi i stół.
I stół. I blat.
I blat do stołu.
Robisz to na wyścigi?
Tak.
No, dobrze, że to wiem. Ja wygrałam.
Nie, ty masz gorsze śrubki. Znaczy ja mam gorsze śrubki. To mamy pancerz. To nie jest kobieta nisko.
Na lampie.
Albo się podwiesi na sufit. Tak będziemy mieli. To nam na pewno nie będzie przeszkadzać.
O, świetny pomysł.
Tak zrobimy.
Zwłaszcza ta noga rozwalona.
Ja wiem. Sznurkami się podwiesi i wystawimy za okno.
Moja mama mówiła, żebyśmy w ogóle wszystko za okno wystawili.
Tak zrobimy.
Jakbyśmy tu zrobili.
Czy to jest tak szerokie jakby... Nie. Jest to słowo. Chowanie kartonu. Wersja inżynier Polibuda. I tutaj mamy od razu otwartą szufladę. To jest kilka rzeczy w jednym.
Takie automatyczne.
Bardzo praktyczne. Teraz lecimy na zakupy.
Koszyk.
Co ja mam tu dużo mówić? To samo mówi za siebie. Będziemy biedni po tych zakupach. Chcieliśmy sobie kupić cytrynę i znaleźliśmy cytrynę w siatkach. Tylko to jest chyba jakaś niemiecka cytryna w siatkach. Może po prostu duża. Albo to jest jakiś pomelo.
To chyba bardziej. To z Chin.
Z Chin.
Nasz studencki obiad.
Ile zapłaciliśmy za 5 hot dogów? Z czego ja już jednego zjadłem?
5 złociszków. Wiesz, zamiast mnie filmować, to wcinasz.
Nie. Wróciliśmy z zakupów z Biedronki i stwierdziliśmy, że sobie usiądziemy na chwilę i odpoczniemy, zanim się zaczniemy rozpakowywać. Trochę się przeliczyliśmy.
No.
Nie, Ania?
No. Tutaj mamy nasze ciuchy, zakupy z Ikei, zakupy z M1 i zakupy z Biedry. I jeszcze raz milion naszych ciuchów.
Tu nawet nie ma gdzie usiąść.
Ja się wcisnęłam między kółka od torby, a rogiem kosza. Wygodnie.